No.
O.
Mhm.
Nie masz echa?
Co? Nie.
Aha, to dziwne, bo my w tym samym pokoju jesteśmy.
Dobra. Transmisja na żywo. Będę lepszy niż to, to Adie.
Dobra, chłopaki, lecimy na Słone Strzechy.
Dobra.
Albo na... No, na Słone Strzechy.
A właśnie, to ja czat muszę sobie oglądać.
U mnie by pewnie zarywało chuj.
No to ma ci potem Minecraft jakieś?
Mm.
Nie, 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 dobra, to jest sam.
Nie no, chłopaki, całą noc ze mną, no.
Minecraft.
Zostawić?
No chyba cię pogięło.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Synek, obudź się. Mamy dwa tysiące dwudziesty.
No właśnie. Pedałów się akceptuje.
No właśnie.
<laughs> Rozumiem, nie no.
<laughs> Ale to nie o to chodzi.
Rozumiesz żart, że pedał Fortnite, nie?
Nie, nie o to mi chodziło.
A o co? O kuźwa, pomyliłem guziki.
Jezus. Czemu live się...
Dobra, lecimy, lecimy na ten, na zalew zastoju wtedy.
Ej,